Melanż studio cały czas, głupoty gadasz, aj.
Siema Break kropka P L T V, wiecie o co chodzi, tu jest Proceente, Lavoholics, Szybki Szmal, Aloha Entertainment.
Yo.
Yo, pierwsze pytanie, twoja ostatnia płyta, Aloha czterdzieści procent. Skąd pomysł w ogóle na trzy płyty, a nie jedną?
Tak wyszło. Mieliśmy dużo materiału. Trzy płyty to była minimalna ilość no- nośników, których trzeba było użyć, żeby to wszystko zmieścić. Na początku miała być dwupłytowa kompilacja, no ale jak z Erio wszystko razem policzyliśmy, to się okazało, że nawet jeśli zapchać te płyty od ściany do ściany, to na dwóch płytach nie ma szans, także trzy płyty i chyba dobrze, bo akurat trzy kolory, które się wpisują, jak filmy Kieślowskiego, nie? Że tutaj tam biały, niebieski i czerwony był akurat w przypadku tego tryptyku, u nas jest bordo płyta, pełnokrwista płyta zielona oraz płyta miodowa, więc myślę, że los tak chciał.
Okej, e, jeśli chodzi o... E, teraz słuchając tą płytę z perspektywy czasu, zmienił coś byś w niej? Dodałbyś jakiś kawałek, wyciął?
Myślę, że jeśli chodzi o kawałki, wszystko jest w porządku, tak powinno być jak jest. Ewentualnie nawet sobie z Eriem rozmawiamy, bo bardzo szybko staraliśmy się to domknąć na ostatnią chwilę, żeby płyta jeszcze ukazała się przed świętami Bożego Narodzenia. Pewnie można było czasem trochę bardziej pomęczyć producentów, żeby jednak te ścieżki swoje bardziej dopieścili. Niektóre miksy trochę leżą, ale ogólnie myślę, że jest klimat i undergroundowy styl, który charakteryzuje tą produkcję.
Okej, płytę promowały cztery klipy. Planujesz jeszcze jakiś?
Cztery klipy, poczekaj, policzmy, bo tak, od końca. W głowie się nie mieści, ostatnio kręciliśmy. Wcześniej był kawałek Nie ma emocji, nie ma rapu, wcześniej był Szczyt, wcześniej był jeszcze Zmienił się świat, rysunkowy i jeszcze był remix Młynka, to też można policzyć jako to pięć.
No właśnie. Okej, no to pięć.
Tak, kręcimy jeszcze klip do kawałka Każda doba. Teraz w lato jest piękna pogoda, więc trzeba wykorzystać wakacje. Utwór, w którym pojawiają się Wena, Eros, y, także Pyskaty, Łysądzi Johnson. No trzeba zrobić te, do tego klip, bo e, dzwonią, piszą fani, że ten kawałek naprawdę e, siadł im na sercu, wątrobie i na mózgu, także trzeba to zobrazować.
Zajebiście. Płytę promowała płyta Aloha czterdzieści procent, trasa, trasa, trasa promowała Aloha czterdzieści procent. Możesz coś więcej opowiedzieć o tej trasie? Była dosyć głośna, dużo miast, gości i tak dalej. Był jeszcze jakiś konkurs.
Tak, tak. Praca, <laughs> praca, praca to Wiadomo, melanż, melanż to praca. A jeśli chodzi o trasę Aloha czterdzieści procent, obejmowała ona dziewięć miast docelowo. Miało być dziesięć, ale jedno nie wypaliło, także było dziewięć miast. Trasa epicka pod względem artystycznym, bo jeździliśmy w dosyć szerokim, fajnym składzie. Byłem ja, był Łysanż Johnson, był Kwiat z Siły Dźwięku, był numer raz, reprezentant Warszawskiego Deszczu z D J-em Abdulem. Na niektórych koncertach pojawiali się też na przykład dwa zera z Trójmiasta. Na dwóch koncertach był Mielzky, również Wena z nami pojechał do, do Krakowa, we Wrocławiu był Rekord, Blaze i Zioło Zioło, także naprawdę było wesoło. Była to pierwsza trasa zorganizowana w pełni przez Aloha Entertainment. Tutaj dziękuję sponsorowi firmie Mass Denim Blood Shop, która mm, pozwoliła nam nie wyjść na minusie, bo nie jest tak łatwo zorganizować koncerty, także było różnie. Najfajniej chyba, no fajnie było w Giżycku, fajnie było w Krakowie, tam naprawdę przyszło dużo ludzi. Były takie koncerty, że frekwencja nie przekraczała stu osób, ale my i tak staraliśmy się dać z siebie wszystko i myślę, że to zaprocentuje. Poza tym od strony też biznesowej, logistycznej bardzo ważne doświadczenie i coś, co na pewno potem przełoży się na kolejne sukcesy Aloha Entertainment. Trasa była połączona z konkursem na support Mazury Hip-Hop Festival. Na każdym koncercie występowały cztery zespoły wybrane przez nas, przez ekipę Aloha czterdzieści procent i Mazury Hip-Hop Festival spośród tych, które przed każdym koncertem wysyłały swoje propozycje, swoje zgłoszenia. Z tych czterech zespołów dwa głosami publiczności przechodziły do finału i teraz właśnie akurat jak rozmawiamy, to mamy początek lipca, można na stronie, na Facebooku w zasadzie, na stronie facebookowej Mazury Hip-Hop Festival wybierać osiem najlepszych zespołów, które zagrają supporty na festiwalu w Giżycku. Myślę, że to jest fajna opcja, bo jednak nie wybieramy supportów, wiesz, tylko internetowo, Facebook, ktoś tam zagłosuje, ktoś ma fajny teledysk, ktoś tam ma dobry, nie wiem, serwer, tylko faktycznie każdy z tych zespołów musiał się pokazać na żywo, stawić się zupełnie za darmo, zagrać w klubie w, w jednym z miast, dziewięciu, które obejmowała trasa, pokazać swoje umiejętności, ludzie na nich zagłosowali, więc myślę, że to się przełoży też na jakość występów supportowych na festiwalu w Giżycku.
Okej, zanim założyłeś Aloha Entertainment, e, pracowałeś z taką osobą jak Krzysztof Kozak, R R X. Powiedz mi, czego nauczyła cię ta współpraca i co sądzisz w ogóle o wielkim powrocie R R X-u?
Współpraca z Krzysztofem nauczyła mnie dystansu do sceny hip-hopowej. Nauczyła mnie też, że jednak najlepiej trzymać kontrolę nad wydarzeniami samemu i po prostu <laughs> nauczyła mnie też tego, że nic nie przychodzi łatwo, a nawet jak przyjdzie, to potem też może łatwo odejść. Także Krzysztof Kozak na pewno ważna postać w mojej edukacji wydawcy. Wydaliśmy wspólnie w R R X-ie płytę w dwa tysiące czwartym roku, Znaki Zapytania.
Czasem spotykam Krzysztofa tak zupełnie przelotnie, w sumie za bardzo ze sobą nie gadamy już od wielu lat. Chodzi o niedokończone finalizacje pewnych zobowiązań. Pytasz o powrót R R X-u. No wyszedł, wyszedł teraz Kodeks cztery. Nie wiem, w jakim stopniu tutaj Krzysztof ten, ten materiał ogarnia, a w jakim stopniu tylko jest y, faktycznie te trzy litery są R R X. Nie wiem, jak to wygląda. Natomiast no, życzę mu wszystkiego dobrego, niech, niech robi swoje. Wiem, że ma cały czas zajawkę z tego, co, co rozmawiam z ludźmi. Yy, więc no, niech robi swoje. Mam nadzieję, że jego, jego jednak tutaj wiek sprawił, że facet dojrzał już też życiowo i biznesowo. Może jeszcze coś ciekawego wniesie do polskiego hip-hopu, do naszej sceny, do show biznesu rapowego. Aloha.
Powiedz mi, czujesz się bardziej e, w roli wydawcy spełniony, czy jednak jako artysta?
No po trochu to się tak ze sobą łączy, tak się przenikają te różne funkcje, które człowiek musi spełniać, że faktycznie ciężko już tak powiedzieć, czy jestem bardziej tylko raperem, czy bardziej aktywistą, wydawcą, a może bardziej wolontariuszem, dziennikarzem hip-hopowym. To wszystko tworzy tygiel, który właśnie nazywam Aloha Entertainment. Na pewno największą przyjemność sprawia mi nagrywanie kawałków, pisanie tekstów. Czuję się w stu procentach artystą. Natomiast y, y, kapitanowanie temu statkowi też jest y, mega zajawką i na pewno uczy też y, nie tylko takich y, rzeczy związanych z pracą zawodową, ale ogólnie życiowo na pewno y, pomaga mi na jakieś wyższe pułapy się wznieść. Mm. Czuję się po pierwsze raperem, artystą, freestyle'owcem, procentem, potem dopiero wydawcą.
Okej. Będąc wydawcą, jak to jest, jaki masz stosunek do artystów? Narzucasz im jakieś swoje wizje, zróbcie tak, a nie inaczej, czy dajesz im, wiesz, swo- swobodną wolę, słuchajcie, ma to być zajebiście, daję wam t- t- wolną wolę, rób, róbcie tak, żeby było fajnie. Jak to jest? Czy tak jednak mówisz, a nie, ten kolor okładki, a klip jednak do tego kawałka, jak to mniej więcej, powiedz mi, jaki jest procent wydawcą?
Konserwatywny liberał na mic wjeżdża teraz. Uwielbiam seks francuski jak bagietka. Nie no, podchodzę liberalnie do moich artystów. Myślę, że przyznaliby mm, tutaj rację moim słowom. Jak usłyszą wywiad, to nie będą mówić, o, procent kłamie. <laughs> Faszysta, despota, a teraz robi z siebie wyluzowanego chłopaka. Raczej, raczej, raczej mm, traktujemy się poważnie. Ja, raczej, ja zawsze starałem się tak dobierać sobie kontrahentów, współpracowników, żeby Każdy znał swoją wartość, wnosił odpowiednią jakość i też, żeby niekoniecznie wkładać kompetencje nie tam, gdzie one faktycznie leżą. Także no, jeżeli już jakiegoś artystę zapraszam do współpracy w Aloha Entertainment, to biorę go takiego, jakim jest. I zawsze staram się przede wszystkim zostawiać ostatnie słowo zespołom. Ja nie unikam pewnych rad, ewentualnie sugestii. Zawsze staram się też swoją opinię wyrazić, czy to chodzi o wybór singla, czy o pewną drogę promocyjną danej, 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 danej płyty, danego projektu. No ale to jakoś tak ten efekt końcowy zwykle, zwykle jest pewnym kompromisem, ale staram się, żeby, żeby artysta przede wszystkim był zadowolony. Nawet kiedy zespoły, z którymi współpracuję, podejmują pewne, pewne kroki, działania, z którymi ja nie do końca się zgadzam, bo na przykład są zbyt anty, anty, antymarketingowe, no to jednak są artystami w Aloha, ani w ogóle na polskiej scenie hip-hopowej, szczególnie kiedy robi się muzykę niszową, nie, nie ocieramy się o sumy milionów złotych, ani nawet setek tysięcy, także artysta musi być wierny sobie i ja to szanuję. No. Podchodzę, podchodzę do, do każdego projektu z dużą dozą wyrozumiałości i też szacunku, bo wydaje mi się, że bez tego ta pozytywna współpraca mogłaby stracić ten swój najważniejszy sens.
Jasne. A jak oceniasz pły-, m, przy-, sprzedaż płyt Zjawina? Jest taka, jaka się spodziewaliście i co powiesz w ogóle na pojawienie się na czterdziestym trzecim miejscu na Olisie tej, tej płyty?
Płyta pojawiła się na Olisie, co nie znaczy, że sprzedało się jej bardzo dużo. Musimy zdawać sobie sprawę, że w okresie ogórkowym wystarczy zgłosić niewielką liczbę płyt do Olisu, żeby pojawić się na tej szacownej liście. Poza tym no, sprzedajemy tą płytę w, w kilku punktach, bo patronami strategicznymi tego projektu są i Aloha, i Alkopoligamia kropka com, i Coca Beats, i Step Records, Break kropka p l. Także, także no, sprzedaż jest taka, jak myślałem, czyli nie jest jakaś niesamowita. Na razie sprzedało się kilkaset płyt, yy, ale yy, po pierwsze jest to wydawnictwo dosyć niszowe, yy, nieprzeznaczone dla gimbusów. Tutaj jakby nie chcę, żeby jakiś gimbus się obraził, bo jest wielu wspaniałych gimbusów, ale jednak myślę, że tutaj można tak, taką nomenklaturę nadać pewnej grupie docelowej. Trudna płyta, nawet dla mnie jest trudna, chociaż bardzo lubię jej słuchać w samochodzie, słuchać w samochodzie. Ostatnio jak tak przez ten ostatni miesiąc jeżdżę po mieście, to bardzo dużo słucham tej płyty.
Fajnie, że udało się ją wypuścić. Jest to dopełnienie pewnego procesu, który no, ja w ogóle zawsze staram się wszystko dopiąć, nawet w kawałku zatowarowanie na Aloha czterdzieści procent. Yy, chełpię się, że Aloha zawsze dopina transakcje i no faktycznie staram się tak postępować, także mm, na wątrobie miałem tą płytę Zjawina, bardzo się cieszę, że dzięki pomocy wielu osób, tutaj pozdrówki dla Masła, pozdrówki dla El Pro, yy, dla Forina oczywiście, dla chłopaków z wymienionych wcześniej wydawnictw, yy, dla wytwórni, dla, dla też tłoczni, która szybko się dosyć uwinęła po tym, jak już dostała yy, obsunięte trzy tygodnie mastery od El Pro. Także no dzięki tym wszystkim osobom, przepraszam, pociechanie beknąłem sobie, yy, dzięki tym wszystkim osobom udało się to zrobić. Myślę, że to będzie płyta ponadczasowa. Też ważne było, żeby ją wypuścić przed wakacjami, bo tego życzyli sobie po pierwsze rodzina Zjawina, po drugie nie oszukujmy się, spójrzmy na to pragmatycznie jak Władimir Putin i no, sprawdźmy, sprawdźmy daty, sprawdźmy fakty. Po wakacjach wychodzi film Jesteś Bogiem, będzie nowa płyta Pocahontas, duże zamieszanie związane z osobą Magika świętej pamięci, także też chcieliśmy tutaj ten projekt dużo bardziej niszowy zamknąć przed wakacjami, żeby po pierwsze jakoś tutaj sobie nie wchodzić, wiesz, w jakieś memoriały, po drugie, no, żeby już mieć to domknięte przed wakacjami.
A jakie płyty wyjdą spod Alohy najbliższe?
Czekam, aż materiał skończy mój człowiek z Brzezin, tudzież z Łodzi, czyli Green, kryptonim Monolog. Wiem, że bardzo mocno pracuje nad tą płytą, na bitach Ostrego między innymi. Pewnie tam jeszcze kilka bitów innych producentów się znajdzie, ale nie chcę teraz mówić, bo w sumie to potem może się okazać, że jest zupełnie odwrotnie. Także na pewno to wydawnictwo jest priorytetem na jesieni Aloha Entertainment. Ja ostatnimi tygodniami też dużo piszę, bo dostałem od D J-a Anusza, szacun Anusz, Rap History Warsaw,
Pozdrawiamy.
Anusza beat mi-, instrumental minera, tak można powiedzieć, nie?
Hmm.
Bardzo dużo fajnych, fajnych bitów, takich niesztampowych, często mocno oldschoolowych, ale niesamowicie bangerowych. I od razu narodził się pomysł stworzenia kontynuacji Toast Mixtape'u. Tytuł roboczy Dzień z życia mistrza ceremonii na instrumentalach całość. Mam już napisane z dziewięć kawałków, także umówiłem się już ze Staszkiem z R M-u, że zaczniemy to nagrywać po dwudziestego sierpnia. Mam nadzieję, że do połowy września będziemy mieli nagrane, że przełom września i października, jak się zacznie rok akademicki, będziemy mogli tę produkcję wypuścić. Też y, inni artyści związani z Alohą cały czas pracują. Wiem, że Syrop nagrywa nowe kawałki, nie wiem, jak szybko się z tym wyrobią. Mm, kto tam jeszcze? Wilson Johnson też już coś zaczyna, ale też nie wiem, kiedy skończą. Ostatnio spotkałem małego Esza i odgrażał się, że jednak, jednak skończą płytę High Definition z Ciechem.
Proszę.
Módlmy się o to, hip-hopowcy, módlmy się o to. No i wtedy też oczywiście bardzo bym chciał, żeby ta płyta wyszła. Jeśli będę miał możliwość pomóc w tym, to jak najbardziej. Zaginiony, czyli połowa duetu Streetworkers i też tutaj płyta Zaginiony i Sky is the Limit, legendy płynące z tych okolic też się kłania. Wypuszcza swoją solówkę, był ostatnio u mnie, więc zobaczymy. Chętnie mu pomogę, jeżeli to, to, to jak najbardziej możemy coś podziałać. No, Aloha jest takim wydawnictwem, wydawnictwem, które stara się trzymać poziom, ale jednak y, utrzymywać ciągłość wypuszczania różnych płyt, bo no, na tym chyba polega muzyka, na tym polega hip-hop. Y, W ogóle wydaje mi się, że żyjemy w takich czasach, gdy artysta czy wydawnictwo musi cały czas pracować, cały czas wypuszczać nowe rzeczy. Y, To już nie są te czasy, kiedy można było wydać płytę raz na trzy lata i czekać na dyskontowanie tego faktu.
A czy też e, Aloha, jak inne wytwórnie, zarzucają sieci w poszukiwaniu młodych, gniewnych w polskim rapie?
Młodzi gniewni w polskim rapie to jest dosyć relatywne pojęcie. Ja na przykład uważam się za osobę młodą i gniewną też, ale mam już kilka wiosen na karku. Jeżeli pytasz mnie o to, czy szukam nowego B R O albo szyny, to, to niekoniecznie, niekoniecznie szukam.
No dokładnie.
Natomiast kto wie, no ja powiem szczerze, najchętniej, gdyby to ode mnie zależało, wypuściłbym płytę Muflona. Jeżeli nagra płytę i zgłosi się do Alochy, bardzo chętnie. Niech Muflon będzie młodym, gniewnym, ponieważ jest, przepraszam, rocznik osiemdziesiąty siódmy. Jeszcze może być młody, gniewny?
Jeszcze może być.
Green też jest dosyć, dosyć młody jeszcze, on jest znowu osiemdziesiąty ósmy rocznik. Także też jest jeszcze dosyć taki nie, nie za stary, no. No. To jest wszystko relatywne, także yy, ja nie patrzę na metrykę artystów, którzy współpracują z Aloha Entertainment, tylko staram się, żeby yy, muzyka pasowała do pewnego konceptu, styl, charyzma artystów, żeby to tworzyło całość. Ostatnio w Aloha też swój materiał wypuścił taki młody duet z Mazur, M T z D J Owad, zupełnie niszowa rzecz, Więzień swoich czasów, tak się nazywa ich płyta. P, P R Z chciałem powiedzieć, tak, P R Z i duże P są w jednym kawałku gościnnie, ale Puzel robił cały mix, master, mastering tego materiału, utytułowany dosyć dźwiękowiec, z Pichem współpracujący na przykład z P R Z-em wspomnianym, także też ci młodzi jak najbardziej w Aloha e, mają rację bytu. Teraz po tym konkursie, e, który jest związany z Mazury Hip-Hop Festival, mam zamiar e, kontynuować współpracę z kilkoma artystami, którzy, którzy się pojawili na, na koncertach. Naprawdę, naprawdę fa- fajni, fajni, fajni raperzy. A też Aloha czterdzieści procent było w pewnym sensie taką areną, takim wy-, wybiegiem dla młodych producentów, bo, bo Też B J K na przykład, Fresh Kicks, to są, to są młode osoby wyłapane, Fresh Kicks na przykład został przez nas wyłapany z konkursu na remix Greena do kawałka Nie Gram. Także no młodzi, no zgłaszajcie się, chociaż od razu mówię, że dostajemy bardzo dużo maili i na moją skrzynkę, i na tą taką ogólną Alohę bardzo dużo maili przychodzi od młodych zespołów. Nawet ciężko jest to wszystko przesłuchać. Kiedyś Krzysztof Kozak, o którym rozmawialiśmy, powiedział mi taką mądrą rzecz. Procent. Jeśli to nie jest tak, że przyjdzie do mnie jakiś młody raper, młody D J i przyniesie mi demo, i ja go dopiero poznam i będę chciał go wydać. Jeżeli on jest dobry i jeżeli jest wart tego, żeby go wydać, to ja jako wydawca się do niego zgłoszę, bo ja go gdzieś usłyszę wcześniej, zobaczę, usłyszę jego kawałki w internecie, czy w rozgłośni radiowej, niszowej, akademickiej, czy ktoś mi to puści u siebie w domu i jeżeli ja poczuję, że to jest przyszłość polskiego hip-hopu, to ja sam się do niego odezwę i wyciągnę do niego pomocną dłoń. Tak było zresztą z moją współpracą z Kozakiem, to Krzysztof się do mnie odezwał. Ja nie musiałem go szukać po izbach wytrzeźwień, tylko on do mnie przyszedł i zaproponował współpracę.
Okej, powiedz mi, jak, jeżeli chodzi o płytę Szybkiego Szmalu, czy istnieje szansa, że wyjdzie reedycja i czy istnieje szansa na drugą płytę Szybkiego Szmalu?
Ostatnio pisałem jeden z kawałków do, do mixtape'u yy, Dzień z życia mistrza ceremonii i tam właśnie było yy, taki, taki dialog, który często się pojawia w mojej korespondencji mailowej. Yy, pytasz o reedycję Szybki Szmal Mixtape. Yy, też wierzę, że wyjdzie, nie? <laughs> Yy, także nie, no powinna wyjść niedługo ta reedycja yy, w jakimś ciekawszym może wydaniu, nie tylko w tym cienkim, w tej cienkiej kopercie, w jakiej wypuściliśmy materiał. Mm, nagrywamy dużo kawałków szybkoszmalowych, tak wszyscy narzekają, że Szybki Szmal nie nagrywa nowych płyt, yy, że nie nagrywa szybko, ale gdybyśmy policzyli utwory, które zostały nagrane przez ekipę Szybki Szmal w różnych konfiguracjach na przestrzeni ostatnich siedmiu lat, no to myślę, że mało składów w Polsce mogłoby się poszczycić taką ilością jointów nagranych. Także tutaj bądźcie sprawiedliwi dla nas. Wiadomo, że wszyscy czekają na płytę, która będzie pod szyldem Szybki Szmal, czyli po prostu Szybki Szmal <laughs> i tytuł, Dupa Romana na przykład. Nie wiem kiedy, nie wiem kiedy. Też są jakieś pomysły na, na mixtape'y w tym momencie. Jesteśmy coraz starsi, także nie mam pojęcia.
A jak jeżeli chodzi o Lavoholics, jak przebiegają prace nad płytą, możesz zdradzić tam jakichś gości i czy jest szansa, że zobaczymy was w pełnym składzie jeszcze w te wakacje na koncertach?
W te wakacje już raczej nas nie zobaczycie w pełnym składzie na koncertach. Były dosyć ambitne plany, nawet bliskie realizacji. Mieliśmy się pojawić w jednym lub nawet dwóch miejscach w te wakacje. No niestety proza życia, logistyka, te, te sprawy zawiodły, także okazało się, że na te, te wakacje są bardzo drogie bilety lotnicze z Kanady, bo, bo jest olimpiada w Londynie i trudniej było coś ciekawego znaleźć.
Nie chcieliśmy sprowadzać naszych e, wspaniałych gości z Kanady na nieubity grunt, żeby tutaj wylądowali i nie mieli za co, za co jeść dobrego obiadu, także przenieśliśmy całe przedsięwzięcie na czasy przyszłe. Nagrywamy kolejne kawałki. Akurat teraz właśnie wczoraj dosłałem ósemkę, świeżynkę do bitu Patro. Wiem, że do tego kawałka też się dograją polscy Lavoholicy, Frank Nino, Marewkę, także nowe kawałki powstają. Sprawa z, z Lavoholikami jest taka, że w pewnym momencie przed wakacjami nagle pojawiło się dużo ciekawych propozycji komercyjnych związanych z projektem. Sponsorzy, też tego typu sprawy. Jednak my tutaj w Polsce musimy pamiętać, że sercem zespołu jest Patro i, no i Peter Pitts, który akurat teraz mieszka w Warszawie, ale, ale jednak Patro jest tą osobą kluczową. Jesse Maxwell, Frank Nino, to oczywiście też bardzo ważne tutaj postacie Karma. No i oni nie mają takiego ciśnienia, żeby, wiesz, łapać sponsora, żeby coś szybko robić, raczej podchodzą, podchodzą do tego zajawkowo. Cieszę się, że w ogóle coś takiego powstało, że mogliśmy, mieliśmy okazję pokazać trochę inną filozofię hip-hopu. Docierają do mnie fajne, fajne, fajne feedbacki od ludzi, że czekali na coś takiego, że jest to pewna alternatywa dla tych brzmień, które są obecnie lansowane w Polsce i nie tylko. A poza tym no jest to pozytywna, pozytywna droga myślenia. Myślę, że zupełnie uni- uniwersalnie patrząc, coś, co było potrzebne. Przynajmniej mi. <laughs> Ja tego potrzebowałem. Także nagraliśmy kilka już kawałków. Jeden kawałek. Nie ma emocji, nie ma rapu. To jest dopiero...
No właśnie.
Nagraliśmy jeden kawałek.
Jeden kawałek, a ile, wiesz, szumu wokół tego kawałka.
<laughs> Tak, tak, tak. Nagraliśmy jeden kawałek, ale u nas to jest, wiesz, to fajne, dlatego się też połączyliśmy, że nie musimy mieć wspólnych kawałków, wystarczy, że połączą się nasze kawałki yy, solowe, różne projekty i one tworzą niemalże, niemalże wspólną całość. Yy, no, sprawa jest cały czas otwarta, każdy pracuje nad swoimi projektami, ale mm, mamy dla siebie dużo miłości, w końcu jesteśmy Lavoholikami i myślę, że kolejne, kolejne utwory, może, może coś większego jest kwestią czasu.
Okej, to jeżeli nie zobaczymy cię jako Lavoholics w to lato, prócz Giżycka, to gdzie jeszcze możemy cię zobaczyć w najbliższym czasie?
No, w Giżycku będę jako prowadzący, czyli tak zwany Gerwazy polskiego hip-hopu na Mazurach. Zagramy też koncert Aloha czterdzieści procent w jakiś sposób wieńczący tę naszą żmudną trasę. Będzie Numeras, będzie Usiądź Johnson, Kwiat, ja też zagram jakieś pewnie kawałki. Potem jest festiwal w W Czechach. No, potem jest w Czechach festiwal, bo po Giżycku w ogóle zostaje na Mazurach trochę odsapnąć.
A jak się tobie wypoży- wypoczywa w ogóle na Mazurach?
No jest to cud natury. Powiem ci, że całe, całą młodość jeździłem na Kaszuby. Między Kościerzyną a Chojnicami jest taka miejscowość Dziemiany Kaszubskie. Pozdrawiam wszystkich, bo naprawdę wspaniali ludzie tam mieszkają. No ale teraz logistycznie jadę na, na festiwal, dostaję jakieś zwroty od organizatora. No to po co potem gdzieś jechać zupełnie w inny koniec Polski, skoro można zostać na Mazurach, tam jest dużo słońca, są czyste jeziora też, yy, świetni, świetni ludzie, wspaniała przyroda, cudowne browary, Kormoran albo Łomża, no cokolwiek. Także, także Mazury są jedyne w swoim rodzaju i polecam, jeżeli chcecie spokojnie spędzić lato, niekoniecznie w, z biurem podróży, które potem upadnie, tylko po prostu na jakiejś fajnej kwaterze z urządzoną kuchnią, z grillem, z dojściem do wody w przystępnej cenie, zbierzecie osiem osób, to szukajcie dobrego domku i ładujcie.
Okej, czyli po Mazurach gdzie, gdzie jeszcze sobie... <laughs> Właśnie.
A, no tak, no potem będzie, będą Czechy, czyli Hip-Hop Camp. Dwa lata temu pierwszy raz pojechałem, rok temu byłem drugi raz, jestem pod wielkim wrażeniem, zresztą tam jest tylu lawoholików hip-hopu, że po prostu każdy, kto też odbiera tę kulturę sercem, głową i jądrami, odczuje, że, że jest w swoim towarzystwie, więc pewnie tam znowu będę. Nie na scenie, ale na pewno z Alohą. Potem jest festiwal w Jarocinie, ale nie będzie patroszenia kotów ani zespołu Jam, tylko jest to festiwal hip-hopowy. My tam gramy dwudziestego piątego, a w zasadzie ja gram solowo dwudziestego piątego sierpnia. Potem jeszcze będzie festiwal w Nysie od dwudziestego ósmego sierpnia do pierwszego września. pierwszego września koncert Proceente z Łysą Johnsonem. No i to jest taki, wiesz, teraz festiwalowy sierpień. Trzy koncerciki, ale myślę, że każdy dostarczy dużo wrażeń. Do tego jeszcze ten hip-hop camp, do tego urlop na Mazurach, także już się nie mogę doczekać. Do końca lipca nagrywamy jak najwięcej kawałków na... A w zasadzie piszemy, bo dwudziestego sierpnia dopiero będę nagrywał to Ustaszkowy Remiel, więc teraz trzeba napisać jak najwięcej kawałków do mixtape'u. No i niech się wszystko rozwija. Kolejne kolekcje tekstylne Aloha się szyją. No i tak świat się kręci, jak to Wienio nawinął z Kosim ostatnio i z, z Łysolem, że wszystko jest w ruchu, nie? Wszystko się zmienia.
Okej. Okej, dobra, dzięki w takim razie za wywiad. Pozdrawiam Pisz i całe Mazury. Ostatnie słowo dla Proceenta zawsze jest.
Well, well. Sprawdzajcie Break kropka p l. Aloha.
Aloha, żółwik.